Moby z Minecrafta zawsze dropią słabe przedmioty. Aż do teraz. Teraz, gdy zabijesz moba, wydropi on O P przedmiot. Może być to randomowe, takie jak miksturka, sztabka albo koks. Pytanie brzmi, czy uda mi się ukończyć grę, zanim zniszczą mnie moby? Ale zanim to, bądź na bieżąco i zasubskrybuj kanał, bo bardzo mała liczba osób to robi. Okej, miłego oglądania. No to zaczynamy. Trochę się stresuję tym odcinkiem, bo to będzie albo super kozak odcinek, albo będę ciągle umierał, bo nie będę potrafił zabijać zombiaków ani creeperów. Ty. Ale dobra, zaczniemy od początku. Zrobimy sobie pierwsze podstawowe przedmioty, a potem zobaczymy, co dalej. Okej, drzewko ścięte, robimy deseczki, crafting i patyczki. Okej, kilof i sikiereczka. Dziękuję bardzo. Ciebie zabieram. Jeszcze potrzebujemy żarełka i koniec. Okej, mam. O, jeszcze jeden nam ucieka. O, dobra, zrobimy sobie od razu kamienne rzeczy. Mniam, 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 mniam. Ej, czemu mnie zatruło? Nie rozumiem, dlaczego mam głód? Jeżeli wiesz, weź napisz. Proszę cię, byku. O, mamy jeszcze węgiel. Myślałem, że go nie mogę kamien... Jeden węgiel? Halo. I sikiereczka, dziękuję bardzo. A ty, byku, fajny byłeś, ale się skończyłeś, proste. Ty, co to jest tam? Ej, mamy zombiaka, ale z niego chyba nic nie wypada niestety. Ale sprawdzimy to, jeżeli mnie nie zabije. Te, on się zaciął. Ta, nic z niego nie wypada. To niezły ziomek. Skrzynka! Co jest grane? Nawet nie wiedziałem, że skrzynki w czymś takim są. Ej, pierwszy raz w życiu używam wędkę. Pierwszy raz, nigdy nie. I co to robi? Co robi wędka? Halo, wędko, żyjesz? Mam rybę! Złapałem rybę, ty, ale kozak. A tutaj też będę miał coś? Skrzyneczka? Halo? Nie, tutaj skrzynki nie mam. Ale wiem, co mam. Mam węgiel. Ty, co tam jest? A, to jest drzewo. Ja myślałem, że już jakaś mityczna struktura, tylko dla mnie. O, pozbieram sobie patyki. Nie wiem jak u was, ale u mnie zawsze jest problem z patykami. Zawsze. Dlaczego znów mam głód? Halo! O co tu chodzi? Ale ładna ryba. To jest chyba pstrąg. Jeżeli to jest pstrąg, to zostaw suba. Jeżeli nie, zostaw komentarz, byku. I powiedz, co to za ryba. O, noc się już zbliża. Mamy wioskę! Zarąbiście. Wioska w nocy. To brzmi jak zarąbisty plan. Halo, wieśniacy, szukacie może Adama Security? Ale od razu wiecie, co zrobię? Dałem sobie tutaj spawna. Wiesz, o co chodzi? Skrzynka. Mamy chlebek, kot, mamy jedzonko. Tu jest skrzyneczka może? Widzę creepera, widzę creepera. Chodź tu, byku, żeby było jasno. Haja! Nie wybuchaj, nie wybuchaj! A, wybuch. Unlucky. Ej, patrzcie, co znalazłem. Chyba golem ich pyknął. Patrz tu. Jezu, co ja... Sztabka nether. Ej, moje, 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 moje! Pająk! Strzały. sześćdziesiąt cztery strzały, ty. Kozak, byku. Ale wiesz co? Muszę cię zabić. Haja! Pu, pu. Dobra, daję pięć elo. Dał pięć, siema. O ja, mamy dwa pająki. Proszę, dawaj. Teraz łuk. Ej, ej! Dobra, strzały. Biją, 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 biją mnie. Dał łuk. I to moc cztery, ty. A mogę go przyciągnąć? Ej, mogę go przyciągnąć. Ała. Zgarniemy sobie jeszcze chlebka dużo. Dobra, mamy creepery. I raz, dwa. Dał buty. Dzięki bardzo. Klękajcie, narody. I książkę. Prędkość dusz, no słabo. Odrzut dwa. Dobra, mamy tam szkielety. Siema, szkielety, może chcecie jeden na jeden albo trzy na jeden? O kurde, ale wkurzony ziomek. Chodź tu, melepeto. Trzech melepetów kontra ja. To wygra. Kilof. Co to za kilof jest? Ej, gdzie są te te szkielety? Spadły. Czekaj, umrę, umrę, umrę.
Nie, umarłem! Ale jestem tutaj. Widzicie? Milion I Q, że tam dałem spawna. Gdzie są moje rzeczy? Dobra, mam moje rzeczy. Na szybko, na szybko. Jeszcze trochę. Jeszcze trochę. Co dał? Sztabka netherytu. Nice. Buty. Dał mi hełm. Ziomek co daje hełm. Ale ziomek rozdaje. Znów buty, ty. Dobra, biorę to. Wydajność cztery. Ja rypię. Kurde, ale to zombiaki, które mi nic nie dają, jest ich teraz dużo. Ty, znów buty. Netherite'owe buty. Biorę fe. O nie! Kurde, wybuch. Nie, ja go chyba nie mogę zabić tego, nie? Wow, to będzie najcięższa walka. Kurde, znów zginąłem. Here we go again. O nie, ja pierdzielę. Co tu się dzieje? Yo, jaka armia mnie goni, ty. Patu. A gdzie są moje rzeczy w ogóle? Dobra, mam moje rzeczy i się zombiaki palą. Wszy- wszystko się pali, ty. Dawaj, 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 dawaj. Ej, nie, znów umrę, znów umrę. Strzały, dziena. Dobra, musimy teraz sprawdzić, czy coś dostało po nich. Czekaj, no jest pająk. On mnie teraz nie będzie bił, więc free. Nie, chyba jak ja go zaatakuję, to mnie będzie bił, nie? Zbroję mi dał. A, to nic nie ma. Nie, to tego chyba nie biorę. Tam się zombiak pali. Idziemy tam, co dał. Ender perły i łuk. Obsydian. Dzięki, byku. Pięć staków żelaza, ty. Zrobimy sobie teraz te najpotrzebniejsze rzeczy po prostu. Dobra, tyle śmieci wyrzuciłem. No to co, czekamy na kolejną noc i zaczynamy zabawę. Dobra, jestem gotowy jak nigdy wcześniej, ty. Wezmę sobie jeszcze tak, z wodą i zaczynamy. Mamy creepera. Totem! Chłop mi rzucił totem za darmo. Dzięki, mordo. Dobra, czas iść do kopalni. O kurde, mamy kopalnię. O, pająk, pająk, pająk. Siema, pająk. Czekaj, co on rzucił? Co to jest za miksturka znowu? Night Vision. No i teraz widzę wszystko. Chodź tu, pająk. Ile pająków? Mamy zbroję. Ty, ty widzisz to, kozaku? Co jest kuźwa grane? Ile on mi tych jabłek rzucił? szesnaście jabłek. <laughs> Ile creeperów. Ej, to jest już beka, że to są takie skupowiska creeperów. Ale creepera, creepera się boję walić na miecz. Kurde, oni do mnie idą. Co? Nie mam strzał. Nie gadaj. Nie, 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 nie. O, mam... Dał strzały. Nie. Kurde, ale ty strzela, ziomek. Ziomek. Dobra, mamy strzały. trzydzieści cztery jabłka. To są koksy. trzydzieści trzy koksy. trzydzieści trzy. Enderman, chodź, bo ja się ciebie nie boję już. Co do Enderman, tego jeszcze nie było. Spodnie rzucił. Więcej koksów? Stack koksów. Mamy to, mamy to, ty. Ciesz się jak łeb. Dobra, wchodzimy, bo nas za chwilę dopadną zombiaki. Ale dostałem na ryj bułet. Gdzie on jest? Kurde, gdzie ja jestem? Ej, na jakiej ja platformie się urodziłem? Dobra, ej, musimy sobie zebrać to, bo nie wiem, czy ja to potem znajdę. Ej, dobra, jedyne co mogę zrobić... Czekaj, ja tam coś widzę. Rzucam perłę i albo przeżyję, albo nie. Trzymajcie kciuki. Jest! Udało się. Ty, ty mi już nie jesteś potrzebny, byku. Mam wszystko. Elo, pa, pa, pa. Halo, twierdza, gdzie ty jesteś? Nigdzie jej nie mogę znaleźć, ty. Jeszcze z okazji, gdy tak szukam, to chciałbym wam podziękować bardzo za, za odbiór nowego odcinka, co był. tysiąc dwieście wyświetleń to jest dla mnie bardzo dużo, to dziękuję wam bardzo i będę się starał robić jak najwięcej takich właśnie odcinków, żeby wam się podobały. A teraz zaczynamy zabawę, a czy ciąg dalszy gry, wiesz o co chodzi? Patrzcie, co mam. Tak jest, mamy to. W końcu znaleziona, ty, a po czterdziestu minutach. Ileż można? A pewnie myślicie, mam osiem tylko. Nie, nie, spokojnie, mam szesnaście tutaj jeszcze. Dobra, szukamy tych pałek. Ty, ja tu mogę przejść? O kurde, ale wkurzony ziomek.
Chłop dał węgiel. Dobra, tu chyba są, nie? Dobra, jest jeden. Dał pałę od razu. Zużyjemy sobie tą siłę, nie? Ile mamy już? Dobra, dwie. Dobra, rzucił. Mamy trzy. No trochę nam tego potrzeba jeszcze, ty. Halo. Zrecp się. Ja cię, myślałem, że już umieram. Jest skrzyneczka. Ciekawe, co będzie. O, krzesiwo, bo ja tam to wyrzuciłem, to jest git. I se tu posprzątam od razu. Ej, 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 ej! Czekaj, co mnie bije? A, ta trutka. No giń, dobra, dał pałę. Ma pięć, na razie tylko pięć. Muszę trochę odejść, nie? I oni się wtedy respią chyba. Ej, ale jak tutaj jest pięknie. Normalnie zima. O, jest jeden, przyszedł na świat. Dobra, mamy już szesnaście. To żegnaj, byku. Raczej to nam powinno starczyć. Teraz tak, tak, nie, tak, tak. Ale ja, a nie, ale ja głupi. Tak. Teraz. Ty, dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery. Dobra, żegnaj Nether. O nie, gdzie, gdzie ja jestem? Kurde, ja tu mam pecha. Przespadłem. O kurde, nie, tam nie idę, tam nie idę. <laughs> Tam przegram. Prosto, że przegram. Dobra, w tamtą stronę. Kurde, nie mam łódki. Ale, ale kicha będzie. Dobra, to pokazuje, że to gdzieś tutaj. Jezu, dobrze, że mam taki zarąbisty kilof i szybko kopię. Kocham to. Kocham takie challenge, naprawdę kocham. Chyba jestem. Skrzynka. Diaks! Biorę diaksa. Dobra, idziemy tu. Dobra, mamy to, mamy to, git. Ile oczek? Dwa oczka. To nam starczy. Nie! Ja pierdzielę, ty, ja je rzucałem. Trzy, cztery, pięć na styk. Lecimy! Chyba jesteśmy gotowi. Czas się podbudować. Dobra, gdzie jest ten smok? Halo? Dobra, zaczynamy zabawę. Tylko muszę trafić. Dobra, jeden padł. Drugi padł. Nice. Czekaj, ten już był. Kurde, tam to będzie ciężko. Dobra, chyba zbiłem wszystkie te, te gówna. Teraz czas na smoka, nie? Kurde, nie mogę go trafić. Ej, ale odbił strzałę. Albo oddał. Dobra. Kurde, ale bije mnie, rypany. Dobra, jabłko. Dobra, mamy go, mamy go. Kurde, odlatuje ziomek. Dobra, jest smok, jest smok. Dobra, i go walimy na łeb po prostu. Poleciał. Dobra, za chwilę będzie chyba znów w dół schodził ziomek, bo się kręci. Dobra, schodzi ziomek. O kurde, o nie, po mnie. Dobra, dzięki tym koksom to ja jestem nie do zabicia chyba. One mi dają wszystko, co możliwe, ty. Dobra, mamy go, mamy go, ej ty. trzy, dwa, jeden, zero, minus jeden, minus dwa. Mamy. Smok zrobiony. Dawaj expa, ty byku. Dziękuję bardzo, dziękuję, dziękuję, dziękuję. Drogi widzu, jeżeli odcinek się podobał, to zostaw